A witam, witam. O matko, cholera, auć! Już za kilka dni pierwsze płatne DLC do Vampire Survivors ujrzy światło dzienne. Doda ono 6 nowych utworów, 8 grywalnych postaci, 13 broni oraz kolejnych przeciwników za bardzo atrakcyjną cenę. Jak podało oficjalne konto twitterowe Legacy of the Moonspell, 15 grudnia kosztować będzie mniej niż 10 zł. Szacunek.
This wild sorcery is unknown.
Do Conan Exiles trafił drugi rozdział Age of Sorcery, rozwijając zarówno przygody, jak i fabułę wraz z darmowymi nagrodami. Skupia się on na walce z potężnymi władcami magii, dodaje karnet bojowy i Twitch dropy z trofeami. Jeśli to wszystko brzmi zachęcająco, to przygotowano też solidne przeceny, nawet do 60%.
I'm Tarn Adams, and I've been making Dwarf Fortress with my brother Zach for the past 20 years.
Wczoraj ukazała się nowa wersja Dwarf Fortress. Studio Bay 12 Games ma powody do dumy, bo wystarczył jeden dzień, by gra zyskała ponad 4000 recenzji, z których aż 97% jest pochwalnych. Dodatkowo 22 tysiące graczy jednocześnie i drugie miejsce w rankingu najlepiej zarabiających gier na Steam, a wystarczyła grafika.
To help you weave tales. Fortresses tend to collapse.
Summer continues to break records for the hottest temperature since last year.
Mało wam GTA 5, Rockstar Games poinformowało, że w ramach grudniowego update'u online otrzyma raytracing na platformach obecnej generacji. Dodatkowo poprawi się wirtualna ekonomia, wprowadzone zostaną misje na południu San Andreas i autko w bonusie. Teraz tylko czekać na RTX-a w solowym module albo GTA 6.
Off of it, man.
Once upon a time, there was a freak.
Mamy tu fanów nie za wysokich wymagań, polskich gier i opowiadania na nowo historii o Babie Jadze. Blacktail właśnie otrzymało nowy materiał wideo bardzo bogaty w gameplay. Zalecane wymagania to 16 GB RAMu, procek na poziomie i5 6600K i karta pokroju GeForce GTX 1660 Super. Wytrzaśnijcie jeszcze 20 GB na dysku i wszystko działa. Czekacie na Diablo 4, ale nie czekacie na oficjalną datę premiery? Po przeczesaniu Microsoft Store udało się natknąć na potencjalną datę. 5 lub 6 czerwca, w zależności od strefy czasowej, no i w przyszłym roku. Ledwo 80 giga do pobrania. Jeśli jednak potrzebujecie potwierdzenia, pewnie The Game Awards wszystko zdradzi.
Thy divine wisdom guides.
Look at me!
Pora kończyć, dzięki za uwagę i do następnego, hej!